Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w kolejnym odcinku SalesGirls Kobiety w sprzedaży. I moim gościem dzisiaj jest Gabriela Głażewska-Dudek z firmy PRF Work. Tak. Gabriela za chwilę powie więcej o tym biznesie. Gabriela jest dyrektorem sprzedaży w wcześniej przeze mnie wymienionej firmie i będziemy dzisiaj bardzo dużo rozmawiać o ludziach, ponieważ firma PRF Work zajmuje się pośredniczeniem w zatrudnianiu osób do pracy.
Dokładnie tak.
Witam Cię serdecznie, Gabriela. Jakbyś mogła rzeczywiście trochę naszym widzom przybliżyć swój biznes i to, czym się konkretnie tam zajmujecie i czym Ty się zajmujesz?
Nasz biznes polega na tym, że w tej chwili w Polsce mamy bardzo dużą lukę demograficzną na rynku pracy. Brakuje pracowników i zgłaszają się do nas klienci, którzy takich pracowników chcą pozyskać z zagranicy, ponieważ na rynku polskim ich nie ma. Nie ma kierowców w tej chwili, nie ma spawaczy, nie ma ślusarzy. I są gotowi na to, żeby zatrudnić takich pracowników z Filipin, z Nepalu czy z innych krajów.
Czyli to takie duże odległości.
Duże odległości, zdecydowanie tak, bo jeżeli chodzi o pracowników z Ukrainy, ten rynek też już się wyczerpał. Nie ma już pracowników z Ukrainy, a rok do roku coraz więcej osób w Polsce odchodzi na emeryturę i trzeba jakoś zapełnić tą lukę. Stąd też bardzo dużo zgłoszeń i na tym polega nasza usługa, że my takich pracowników na tamtych rynkach wyszukujemy i pomagamy przy przejściu wszystkich procedur naszym zleceniodawcom, tak aby legalnie i w pełni bezpiecznie zatrudnili tych pracowników u siebie.
No właśnie, miałam pytać o to bezpieczeństwo. W jaki sposób Wy zabezpieczacie te osoby, które do Was, w zasadzie, które ściągacie tutaj z tych innych krajów i czy to jest prawnie możliwe, żeby osoby z Azji chociażby tutaj u nas pracowały?
Oczywiście jak najbardziej to się dzieje w tej chwili na bieżąco. Są to konkretne procedury, nasze know-how, przez które po prostu przeprowadzamy pracodawców. A bezpieczeństwo polega na tym, że my mamy sprawdzone agencje rekrutacyjne również tam na miejscu, które weryfikują takich pracowników i również sami przeprowadzamy takie wywiady z danymi pracownikami, sprawdzając również ich poziom chociażby znajomości języka angielskiego, no bo to jest oczywiście niezbędne, żeby się dogadać, a nie wcale takie proste zawsze, żeby znaleźć spawacza, który będzie mówił tak.
Okej. No tak, bo trochę nam się osoby z Azji kojarzą, że tam wszyscy angielski znają. Trochę nawet tak niektórzy prześmiewają, że jest taki hindish <laughs> chociażby angielski, a z tego, co mówisz, no nie jest to takie oczywiste.
Wyjątkiem są Filipiny. Akurat na Filipinach język angielski jest drugim językiem urzędowym, więc jest popularny i Tam jest dużo łatwiej, jeśli chodzi o znajomość języka angielskiego.
Okej. Mhm. A powiedz mi, ta wasza nisza, w której działacie, wynika z tego, że w Polsce nie ma pracowników, którzy są wykwalifikowani w tym kierunku, którego szukają wasi zleceniodawcy? Czy oni są, ale nie wiem, nie chcą zmieniać pracy? Czy inwestorów jest tak dużo, że to zapotrzebowanie na takich ludzi jest tak ogromne i musimy ich ściągać z zagranicy? Z czego to wynika?
Na to się złożyło kilka czynników.
Mhm.
Wiele lat temu zamknięto w Polsce szkoły zawodowe.
Mhm, to prawda.
Wszyscy chcieli studiować, iść do biur, do miasta, pracować pod krawatami, więc tak jak pewien polityk kiedyś powiedział, za 20 lat będziemy mieli bardzo dobrze wykształconych spawaczy.
Mhm. Mhm.
No, być może by się to sprawdziło, ale ci, którzy już założyli krawaty, nie chcą się przekwalifikować na te zawody fizyczne, więc niestety nie ma takiej możliwości po prostu. Jest kwestia luki demograficznej, to co wcześniej wspomniałam, czyli że coraz więcej ludzi rok do roku przechodzi na emeryturę, a dużo mniej na ten rynek pracy wchodzi.
Wchodzi. Mhm.
A z tych, którzy wchodzą, jest dużo mniej osób ze szkół zawodowych, więc tu jest taka niestety kumulacja tego problemu.
Mhm.
A jeżeli chodzi o przemysł w Polsce, no to on cały czas się rozwija i to zapotrzebowanie jest.
Mhm.
Jesteśmy największym potentatem, jeśli chodzi o transport w Europie i kierowców cały czas brakuje.
Mhm.
I to jest w tej chwili najbardziej poszukiwany zawód: kierowca, spawacze, ślusarze.
Mhm. No właśnie, bo tak jakby się przyjrzeć tym zawodom i tym osobom, na które mówisz, że jest zapotrzebowanie, to one w naszym kraju przez wiele lat uchodziły za takie, no powiedzmy, że nie do końca prestiżowe, tak? No te szkoły zawodowe kojarzyły się z takimi osobami, które gdzieś tam miały trudności w nauce albo tak globalnie jakieś trudności. I to za moich czasów no, szło się do zawodówki, jak ktoś nie dawał sobie rady w szkole i nie mógł iść do liceum. I tak sobie myślę, czy rzeczywiście osoby, które przyjeżdżają tutaj do pracy, w ich krajach też jest takie postrzeganie tego rodzaju pracowników, czy być może to się już tak zmieniło i ten wykwalifikowany specjalista jest na równi z osobą, nie wiem, z korporacji chociażby.
Tak głęboko kulturowo tego nie zgłębiałam, jednak to, co wiem, to to, że bardzo dobrze jest postrzegana Polska w tych krajach jako kraj do pracy i w ogóle jest czymś prestiżowym wyjechać do Europy pracować.
Mhm.
I dużo z tych osób ma po prostu tutaj bardzo konkretny cel zarobkowy, który sobie ustala, że przez 2-3 lata pracuje tyle i tyle, odkłada tyle i tyle i wraca do swojego kraju, bądź pomaga po prostu rodzinie też przesyłając pieniądze, bo dla nich różnica poziomu zarobków u nas, a kosztów życia tam jest na tyle znacząca, że są w stanie naprawdę
Mhm. Mhm.
No, mieliśmy taki przypadek spawacza, który przez 2 lata pracy w Polsce wybudował dom w Indiach.
O proszę.
Więc tak to wygląda.
A kim są wasi klienci?
To jest przede wszystkim biznes. Ja się zajmuję sprzedażą B2B. To są właściciele średnich i dużych przedsiębiorstw produkcyjnych, transportowych. Tak.
I tak jak rozmawiałyśmy przed wejściem tutaj do studia, to mówiłaś, że zapotrzebowanie jest ogromne.
Tak.
Okay. A skąd pomysł na ten biznes?
Ja już dołączyłam do wstępnego pomysłu, ale to, co bardzo mi się spodobało, tak jak mam jakąś historię swojej kariery i różnych doświadczeń marketingowo-sprzedażowych, to to, że to jest biznes poparty faktycznie liczbami, czyli rozwiązujemy realny problem.
Okej.
Bo patrząc ogólnie na rynek w Polsce, czy produktów, czy usług, jest ogromnie nasycony. I konkurujemy później od pewnego poziomu, jeśli chodzi o marketing i sprzedaż, pewnymi już dosłownie niuansami, drobnostkami. To są kwestie czasem właśnie logotypów czy jakiejś kolorystyki. Bardzo trudno się przebić. A tymczasem tutaj mamy twardą sprzedaż, B2B, konkretny problem, konkretne liczby i rozwiązania. I to jakoś też mnie ujęło w tym wszystkim, że działamy po prostu bardzo sprawnie.
A powiedz mi, to skoro jest takie duże zapotrzebowanie, to czy wy jakoś musicie pozyskiwać klientów, czy oni raczej walą drzwiami i oknami?
Nie chciałabym tutaj do końca zdradzać naszego know-how, jednak, że tak powiem, tak proces sprzedaży został ustawiony, że w tej chwili mamy pełną kolejkę klientów.
Jasne. Okej, o to zazdro. <laughs> No to mało jest takich branż, które mogą się tak pozycjonować i pochwalić tym, że klienci sami przychodzą. Super. A powiedz mi, czy ściągacie też z zagranicy kobiety?
Zdarza się, tak, do zawodów takich jak szwaczki. To jest z kolei ciekawe, bo to jest globalny problem. Brak wykwalifikowanych szwaczek. Nie zszywaczek, to jeszcze branżowo jest taka różnica, że są kobiety, które pracują na maszynach tylko na jednym szwie, ale są też szwaczki, które potrafią robić wykroje, więc to już kwestia taka branżowa. Ale szwaczki tak przyjeżdżały do Polski nasze zlecenie.
Okej, ale są w Polsce jeszcze miejsca, gdzie szwaczki są potrzebne?
Są. I niestety ostatnie lata pokazały, że bardzo dużo zakładów padło ze względu właśnie na brak rąk do pracy.
No właśnie.
Więc tutaj zapotrzebowanie jest ogromne. Teraz mamy taki akurat dobry przykład, że przyjechały panie właśnie z Filipin do zakładu produkcyjnego. Są bardzo zadowolone, więc też wysłały informacje do swoich koleżanek, że warto do Polski przyjeżdżać i tutaj pracować.
A czy, no bo tak, wy jesteście firmą pośredniczącą, czy jakby Sprowadzacie takiego pracownika do Polski, pomagacie mu tutaj się prawnie odnaleźć i on rozpoczyna pracę u waszego klienta.
Tak.
I jakby wasza droga się kończy na tym etapie.
Tak, niemniej posiadamy całą bazę naszych sprowadzonych kandydatów, z którymi pozostajemy w kontakcie, tak też, żeby wiedzieć, że wszystko u nich w porządku.
No bo ja się tak zastanawiam, jak taka osoba przyjeżdża tutaj, tak jak powiedziałaś, na 2-3 lata, no i nie widzi się z rodziną i gdzieś tam jest rozdzielona. No oczywiście są pewnie też osoby, które tych rodzin nie mają, ale pewnie takie, które rozdzielają się ze swoimi domownikami są. Czy wy macie jakieś sygnały, albo nie wiem, jak udzielacie jakiegoś wsparcia, albo oni w ogóle tego wsparcia potrzebują w takim społecznym ujęciu? Jak oni się w ogóle odnajdują w naszej kulturze tutaj w Polsce?
Z tego, co my mamy informacje, no to dość dobrze się odnajdują. Przeważnie to są osoby naprawdę tak mocno nastawione stricte zarobkowo, więc nie mają też takich dylematów. Przynajmniej my się nie spotkaliśmy.
Czyli po prostu są pieniądze do zarobienia i trzeba jechać i zarabiać.
Tak.
Okej. A powiedz mi, twoja rola jako dyrektora sprzedaży polega zarówno na sprzedawaniu, jak i na, nie wiem, zarządzaniu zespołem?
W tej chwili, jak dołączałam do firmy, było bardzo dużo rzeczy do ułożenia, tak, cały proces do uporządkowania, więc tym w pierwszej kolejności się zajęłam i wprowadziłam naszą firmę do szeregu organizacji, które wspierają nas w pozyskiwaniu kontaktów właśnie B2B.
Cały proces.
Tutaj działam dużo networkingowo i tak.
Okej. No dobra, to skoro sprzedaż, no to tak Cię trochę zapytam prowokacyjnie. Trafiały się jakieś porażki? <laughs>
Tak, trafiały się. Taka moja największa porażka jest prywatnie sprzedażowa, ponieważ moją pasją jest malarstwo i grafika i skończyłam nawet już jako dorosła osoba podyplomowe studia malarskie. To nie umiem sprzedawać swoich prac.
Okej.
Mimo że od lat zajmowałam się sprzedażą i marketingiem, jednak sprzedawanie swojej sztuki jest czymś, co na ten moment mnie przerasta. Jestem świetna w udzielaniu rad innym, a sama nie potrafię jakoś z nich skorzystać.
Ale chciałabyś tą drogą iść gdzieś tam i swoje dzieła sztuki sprzedawać?
Myślę, że to by było dość dla mnie satysfakcjonujące.
To taka trochę dywersyfikacja modna ostatnio, żeby mieć jakieś takie inne odnogi biznesowe.
Tak. Poza tym nie mam gdzie trzymać tych obrazów, <laughs> więc trzeba by je sprzedać.
Okej. No wiesz, to u mnie była tutaj kiedyś Agnieszka Gniotek, która ma swoją galerię w Warszawie. Więc może was tam jakoś znetworkinguję, <laughs> że może ci gdzieś tam pomoże. No bo rzeczywiście, a te twoje talenty przydają się w twojej pracy, te twoje talenty takie no, związane jednak z artyzmem?
Myślę, że jest to gdzieś powiązane tak emocjonalnie.
Mhm.
Że dla mnie takim ciekawym odkryciem było to, że emocje w biznesie mogą kobietom bardzo przeszkadzać, ale w momencie, kiedy nauczymy się nimi dobrze z nimi współpracować, to mogą bardzo pomóc.
O! Mhm.
I tak, myślę, że to jest coś, co dla mnie było takie przełomowe w moment, kiedy zrozumiałam, że postawienie się w roli tego klienta, w roli tego odbiorcy czy odbiorcy obrazu, spojrzenie na to jego oczami odwróciło moją perspektywę i pomogło mi też wyjść jakby z tej tak zwanej mojej strefy komfortu, gdzie ja czy jakoś, nie wiem, się stresowałam czy coś i spojrzeć na to, jak to rozwiązuje jego problem, czy sprawia, że jego wnętrze w domu staje się piękniejsze.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to na to pozwala dopiero taka, myślę, że duża empatia wobec świata.
Mhm.
I to jest coś, co mają zdecydowanie kobiety. I to jest taki, myślę, że bardzo duży jeszcze potencjał biznesowy dla kobiet do wykorzystania, bo to jest coś, czego mężczyźni, mało który mężczyzna potrafi.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo to się tak utarło, nie? Że ta nasza emocjonalność w tym takim twardym świecie męskiego biznesu jest przeszkodą. I tak jak tutaj siadają czasem u mnie kobiety, które są w ogóle z totalnie męskich branż, czyli jakieś górnictwo, automotive, i one opowiadają o tym, jak z tymi emocjami gdzieś tam muszą, tak jak to fajnie nazwałaś, współpracować, bo kiedyś się mówiło o zarządzaniu emocjami, nie?
Nie, nie da się nimi zarządzać, trzeba z nimi współpracować.
Że tak, trzeba je przede wszystkim poznać, nazwać i się temu poprzyglądać, co w którym momencie mi się odzywa i co mi się pokazuje. Rzeczywiście mam też podobne do ciebie refleksje, że mężczyźni są może troszeczkę mniej chętni do tego, żeby się tym emocjom poprzyglądać. Trochę to mamy tak kulturowo zaszyte, że ten męski świat powinien być taki twardszy. No, różne sytuacje pokazują, że to potem niestety procentuje nie do końca pozytywnymi rzeczami, tak już poza pracą. I ten kontakt taki z tą własną emocjonalnością na pewno mężczyznom, myślę, też by pomógł. Tak sobie myślę, że gdyby oni się tak skontaktowali z tym swoim wnętrzem, to tylko można by rzeczywiście na tym zyskać. To ta emocjonalność ci się przydaje w pracy, ale czy konkretne umiejętności, mówiłaś, że grafika i malarstwo, czy to też gdzieś w tym biznesie się da przykleić, czy nie bardzo?
Jak najbardziej, bo to jest ciekawe, że ponieważ to jest bardzo właśnie męski biznes, to jednak wyczucie takiej estetyki myślę, że gdzieś wyróżnia nas na tle innych firm, ponieważ mamy ładną stronę, ładny branding, to wszystko jest takie bardzo estetyczne i nawet jeżeli ktoś nie odbiera tego tak bardzo wprost, to jednak budzi to większe poczucie zaufania, że jesteśmy profesjonalistami, że zajmujemy się tym już od dłuższego czasu i że jest to na wysokim poziomie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc Tak, myślę, że w ten sposób się przydaje.
No powiedziałaś, że to męska działka i męski biznes, to znaczy, że kobiet tam w waszym biznesie nie ma?
Tak jak obracam się teraz wśród różnych klubów biznesów czy Polskie Towarzystwo Gospodarcze, to kobiet jest może 5%.
5%!
Tak.
To strasznie mało.
Tak.
O to mnie teraz przytkało. <laughs> Ale to masz jakiś pomysł, z czego to wynika?
Spotkałam się z taką teorią, że kobiety za dużo analizują, zastanawiają się, czy powinnam, czy może, czy to dobrze jest tak, a może tak, a mężczyźni robimy biznes, robimy biznes i idą to w to po prostu, nie zastanawiają się tak i bardziej są tacy na zasadzie biegnie ten mamut, to wyskakuje na niego z dzidą, a kobieta się zastanawia, no dobrze, ale czy jest już palenisko gotowe?
O masz! No. Okej. Mhm. <laughs> Okej.
<laughs> No, tak.
Czyli my sprawdzamy te warunki wszystkie dookoła i dopiero
Tak, tak. A oni po prostu to robią z taką dużą, dużą odwagą, czasem brakiem rozwagi i ryzykiem.
ryzykiem takim, nie? Jezu, ale to rzeczywiście, bo tak jak tutaj rozmawiałyśmy wielokrotnie o tym chociażby, że kobiety, które pragną awansować bądź pragną zmienić swoją pracę, to rzeczywiście dopiero jak posiądą wszystkie kompetencje ku temu i tak uznają gdzieś wewnętrznie, że to już jest ten czas i zasłużyły sobie na ten awans, czy zmianę stanowiska, czy zmianę pracy w ogóle, no to dopiero wtedy zaczynają się o to starać, a mężczyźni mają tak, że w zasadzie, tak jak powiedziałaś, jest ryzyko, jest zabawa, składam, a nuż zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie i dopiero gdzieś później jest ta refleksja, jeśli w ogóle, <laughs> to gdzieś później jest ta refleksja, że to było jednak jakieś ryzyko. No i no właśnie, i tak się zastanawiam, no bo te 5% to mnie totalnie zmiotło, że jest tych kobiet tak mało.
No i tak, tutaj bym się odniosła do tego, o czym mówisz, do tych kompetencji. Ja odkryłam w toku dość różne miałam zmiany zawodów, branż, że kompetencje rodzą się w działaniu, że nie da się na wszystko przygotować, że nie da się zrobić tych wszystkich certyfikatów, nauczyć tak doskonale języka, to wszystko dzieje się w momencie, kiedy jesteśmy już w środku i wtedy okazuje się, że może to tego trzeba się douczyć, tamtego, ale to trzeba w ogniu wykuć.
Mhm. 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 Tak, tym bardziej, że ja mam takie przekonanie, że nie jesteśmy w stanie tego dogonić, bo nawet jeśli my sobie założymy właśnie zrobienie jakiegoś certyfikatu czy uprawnień, to firma czy biznes, w którym chciałybyśmy działać, i tak będzie szedł w tym czasie do przodu i nigdy to nie będzie równolegle. A jak już się w tym biznesie zanurzymy i dopiero, tak jak mówisz, zaczniemy się obudowywać tymi kompetencjami, które są niezbędne, no to będziemy zawsze gdzieś tam iść równo. Oczywiście nie mówię tutaj o rzeczach, które trzeba najpierw zdobyć dyplom, żeby coś robić, no bo to są też takie sytuacje w branżach, że gdzieś tam nie możemy, nie wiem, chociażby sprzedawać ubezpieczeń bez nabrania tych uprawnień do tegoż właśnie.
No tak, tak. No tak.
A powiedz mi, jakbyś tak miała podsumować te swoje lata doświadczeń w sprzedaży, czy w marketingu, czy w twoim tym zawodowym życiu wydarzyło się coś takiego przełomowego? Gdzieś, no tak, takie pytanie.
Myślę, że przełomowym dla mnie jest dostrzeżenie całości tego procesu jakby z góry, że odkryłam, że sprzedaż bez marketingu nie istnieje, marketing bez sprzedaży. To jest jedna kwestia.
Mhm.
Ale druga to patrząc na biznes jako całość, to jest pewne koło napędowe, które zatrzyma się w miejscu w momencie, jeżeli obsługa klienta nie będzie na najwyższym poziomie. Jeżeli klient nie będzie zadowolony, to pieniądze na marketing i sprzedaż są przepalane, bo to jest jednorazowy klient, a to nie o to chodzi.
Mhm.
Żeby biznes się rozwijał, żeby to szło do przodu, musi być ta później rekomendacja zadowolonego klienta, dobra opinia i nie w Google'ach, ale faktyczne dobre doświadczenie. I to widzę, że napędza sprzedaż, marketing i staje się takim no, czymś, co samo hula.
Mhm. Czy to się bardzo zgadza z tym, co ja <laughs> też jak obserwuję i pracuję z klientami, to też zawsze zachęcam ich do tego, żebyśmy spojrzeli na ten cały proces sprzedaży z takiej trochę perspektywy drona, żeby zobaczyć, co na którym etapie jest i żeby w ogóle uświadomić wszelkiego rodzaju doradcom, którzy zajmują się sprzedażą, dyrektorom sprzedaży również, że sprzedaż od przypadku do przypadku prędzej czy później wywali biznes, po prostu.
I tak.
Że jeśli ten proces jest niepoustawiany, jeśli ktoś nad tym nie panuje i liczy na to ciągłe udało mi się, no to tak jak mówisz, to prędzej na którymś etapie coś się zablokuje, no i wiemy, jak to się może skończyć. I w przypadku dużej konkurencji, jeśli klient ma wybór, no to pójdzie tam, gdzie rzeczywiście jest zadowolony.
Tak.
To tak, to jest totalnie jakby spójne z tym, co mi gdzieś tam w duszy gra sprzedażowo. A powiedz mi, a rola dyrektora sprzedaży, czy ty widzisz, abstrahując w ogóle od jakby twojej branży, tylko w ogóle, co w tej chwili musi mieć dyrektor sprzedaży, żeby ten ewentualny zespół, którym zarządza, no po pierwsze realizował cele sprzedażowe, no bo to takie ma zadanie, Ale żeby miał to takie, często się teraz o tym mówi, że jest brak motywacji, zaangażowania, że jest z tym jakaś trudność. Nawet wiem, że firmy się odzywają do firm szkoleniowych w celu szkolenia z motywacji, więc jakby jest to, umówmy się, trudny temat, bo motywacja zewnętrzna zawsze jest trudniejszym <laughs> tematem niż taka samomotywacja. Czy jest jakaś, czym jest to coś, co musi mieć dyrektor sprzedaży, żeby porwać ten swój zespół?
Komunikacja na bardzo wysokim poziomie, bardzo duża świadomość swoich emocji, swoich mechanizmów, duża odpowiedzialność za siebie i za to, co ja robię i jak się odzywam do ludzi. I w tej komunikacji podałam taki przykład a propos tego, co mówisz z motywacją, żeby w zespole zobaczyć, co dla tych ludzi jest ważne, co jest ich wartością, bo być może ktoś jest dlatego stricte, że jest typowym handlowcem, jest po to, żeby zarabiać pieniądze i on nie potrzebuje miękkiej, sympatycznej komunikacji, ale też jest okej pracownik, który przychodzi dlatego, że lubi pracować, może nie ma wielkich ambicji finansowych, ale chce mieć dobrą atmosferę. I ważne jest, żeby umieć rozpoznać te mechanizmy i do nich pewnej elastyczności się dopasować do tych pracowników z taką odpowiedzialnością.
No właśnie, to bardzo dobrej rzeczy dotknęłaś, bo ja też to tak widzę, że teraz przed dyrektorami sprzedaży jest bardzo trudne zadanie, bo nie dość, że mają do czynienia często już z bardzo różnorodnym zespołem i w zakresie płci, i w zakresie wieku, i ta międzypokoleniowość, różnorodność. Bardzo dużo też już jest takich zespołów, gdzie są osoby, nie wiem, neuroatypowe na przykład. Bardzo dużo się mówi o wysokowrażliwości, o osoby gdzieś tam ze spektrum. Przecież to są też ludzie, którzy wkraczają na rynek pracy. Coraz szersza jest ta kwestia diagnozy różnych takich, nie chcę powiedzieć deficytów, ale rzeczy, które mogą się w pracy pokazać w różnych właśnie sytuacjach czy z różnymi klientami. I myślę, że takie stanowisko w dzisiejszych czasach jest właśnie ogromnie wymagające zarówno pod kątem takich kompetencji biznesowych, ale też takich kompetencji miękkich, tej uważności na to właśnie, kogo ja mam w zespole i to, co powiedziałaś, co jest dla tego kogoś ważne, umiejętności dopasowania zadań do poszczególnych osób. I tak sobie myślę, że O ile kiedyś zwykle dyrektorem sprzedaży był ktoś, czy awansował ktoś, kto robił najwięcej, <laughs> największy obrót i to było takie postrzeganie, że on się najbardziej do tego nadaje.
Tak.
O tyle tak sobie myślę, że w dzisiejszych czasach to chyba właśnie ta inteligencja emocjonalna plus wrażliwość, uważność i autentyczność i odpowiedzialność, to co powiedziałaś, będzie chyba bardziej się liczyło niż te takie twarde cele biznesowe.
Zdecydowanie tak. No myślę, że to w ogóle błąd wielu firm, że awansują ludzi z zespołów, dlatego że są najlepsi, ale bycie dobrym pracownikiem nie równa się bycie dobrym zarządzającym zespołem. Jednak to są inne właśnie kompetencje. I ludzie się do takich awansów, jeżeli chce się je robić wewnętrznie, powinno się przygotowywać.
No właśnie, a jakbyśmy miały jeszcze tak na koniec zobaczyć, może nie da się tego tak jednoznacznie stwierdzić, czy Twoim zdaniem bardziej kobiety nadają się do tych stanowisk dyrektorów sprzedaży, czy mężczyźni? Pytam o to dlatego, że tych kobiet na stanowiskach menedżerskich, podobnie jak powiedziałaś przed chwilą o 5%, no to na tych stanowiskach menedżerskich, <laughs> tak, jest też bardzo mało jednak.
To takie moje szacunki. <laughs>
Więc co zrobić, żeby to się trochę zmieniło?
Myślę, że jest bardzo niewykorzystany potencjał jeszcze na rynku szkoleniowym dla kobiet ze współpracy z emocjami, czyli jak zyskać taką dużą postawę pewności w działaniu, postawę pewności siebie. Kluczowe w ogóle w tej odpowiedzialności jest to, żeby ją brać, ale się nie obwiniać. Czyli wiem, co zrobiłam źle, ale to nie znaczy, że ja jakaś jestem. To znaczy, że muszę coś poprawić. I kobiety mają według mnie ze względu na swoją emocjonalność większy potencjał na bycie bardzo dobrymi osobami od zarządzania, ponieważ szybciej się nauczą tych kompetencji miękkich niż mężczyźni, którzy mają, zdarza się lepsze, znaczy może nie lepsze, ale no, to myślenie biznesowe, ale trudniej ich nauczyć kompetencji miękkich i tej
Emocjonalności, która nie jest naturalna.
tak dla nich.
Okej. No dobrze, Gabriela, bardzo Ci dziękuję. Chciałyśmy Was trochę zainspirować do tego, żeby popatrzeć na biznes z takiej perspektywy właśnie dyrektora sprzedaży, przed którymi to dyrektorami obecnie moim zdaniem ogromne wyzwanie, jeśli chodzi o te miękkie kompetencje i o to, i prosić Was chyba pewnie trochę o to, żebyście w sytuacji ewentualnego awansu zadbali i zadbały, bo mam nadzieję, że tych awansów na stanowiska menedżerskie u kobiet będzie równie dużo, co u mężczyzn za chwilę, żebyście zadbali o te przestrzenie właśnie miękkie i o te Kompetencje miękkie, bo bardzo dużo w różnych branżach odbywa się szkoleń technicznych, produktowych i to jest oczywiście ważne. Natomiast pamiętajmy, że w zarządzaniu zespołem przede wszystkim liczy się człowiek, bo można mieć świetny produkt, ale jak nie będzie świetnych ludzi, to nic nie pomoże. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie i Was również.
Dziękuję również.
Wam również bardzo dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.